Siemano, witam Was dzisiaj w dzisiejszym unboxingu 6 saszetek, a więc zaczynajmy. No, zacznijmy od piszczka, chyba tu jest piszczek, nie jestem pewny. Chyba już o 9, numer 9. Tak jest piszczek, jak mówiłem. I Pret. Tak. Forsberg. Eliseu i logo Realu Madryt. Także jedziemy z saszetką na czele z Mitroglu. Dajcie mi tu tylko, o, tak jak mówiłem, jest tutaj Mitroglu. Czekajcie. Mitroglu, Dzemaili, Llorente, Ludogorec i Gurpegi. Chyba tak to się czyta. Teraz z zawodnikiem z Porto. Już widzę, że będzie tam świeciak. I jest to Maicon. Jaja w górę. Oczywiście żartuję. Akinfiejew. Silva. Jack Wilshere. I dobra. Jesteśmy w połowie unboxingu i na razie mamy 3 świeciaki. No, nie jest źle. Także jedziemy z kolejną saszetką. Jak wiecie, można zobaczyć tutaj, jaka tutaj jest naklejka i tutaj z przodu, tak? Tutaj już wiem, że będzie zawodnik z Porto. Szybki będzie ten unboxing, gdyż się śpieszę. Bruno Martins Indi. Tak. I Enzo Perez.
W każdym nie przeczytam, ale w każdym bądź razie jest to zawodnik Baty Borysów. Thiago. Wow. I Gareth Bale. No świetnie. Teraz z zawodnikiem z Chelsea i jest to Filipe Luis chyba. Nie, William, sorry. Tak myślałem na początku. William. Ninting. Derley. Islam Slimani, dobry Algeryjczyk i Santi Cazorla. No, cztery świeciaki. Jeszcze nie mam żadnej naklejki legendarnej, ale też mało saszetek otwierałem, tak? Ja pitole. Loic Remy. Śmiesznie tutaj wygląda. Na początku myślałem, że to jest Diego Costa. Dejan Lovren. Rezerwowy bramkarz Bayeru Leverkusen Kresic. Rosell Hiszpan z brudką hech i Calum Chambers. Także to byłoby na tyle. Tyle podstawowych naklejek i 4 w sumie świeciaki. Także to byłoby na tyle i cześć.